Portal drugi zainspirował wielu twórców. Na jego podstawie powstały liczne remiksy, animacje oraz mody. Najsłynniejsze z tych ostatnich to Portal Story Smell, Aperture Tag i Portal Reloaded. Nazwa tego ostatniego wskazuje, iż jest to mod graficzny albo remake. Jednakże tym razem pozory mylą i nie jest on ani tym, ani tym. Czym w takim razie jest Portal Reloaded? W podstawce są dwa portale, pomarańczowy i niebieski. Tymczasem Portal Reloaded dodaje trzeci zielony portal. Do czego on służy? Zacznijmy od tego, że w modzie są dwie linie czasowe, przyszłość i teraźniejszość. Powoduje to, że każda komora występuje w dwóch wersjach, czystej teraźniejszej i zarośniętej przyszłej. Zazwyczaj różnice między nimi nie są zbyt wielkie, ale czasami te drobne zmiany mogą okazać się kluczowe do rozwiązania testu. Na przykład wtedy, gdy laser działa w przyszłości, ale nie w teraźniejszości, albo jeśli szkło, które w teraźniejszości blokuje nam przejście, w przyszłości jest stłuczone. Zielony portal pozwala na podróżowanie między tymi rzeczywistościami, ale cały czas trzeba pamiętać o jednej zasadzie. To, co zrobimy w teraźniejszości, zmieni przyszłość, ale nasze działania w przyszłości nie wpłyną na teraźniejszość. Na przykład jeśli w teraźniejszości postawię kostkę tutaj, to jej przyszła wersja będzie w tym samym miejscu, ale w innej linii czasu. Natomiast jeśli przemieszczę przyszłą kostkę, to położenie jej teraźniejszej wersji się nie zmieni. Wszystko to prowadzi do wielu sytuacji, które byłyby nie do pomyślenia w zwykłym portalu. Trzeba przekierować laser, ale nie masz czym? W przyszłości na pewno znajdziesz dodatkową kostkę. Musisz się rozpędzić, ale masz na to za mało miejsca? Zielony portal sprawi, że twój lot potrwa dwa razy dłużej. Niestety podróż w czasie jest trudna do zrozumienia, gdy się o niej tylko mówi. Na szczęście mod jest skonstruowany tak, że nie miałem żadnego problemu z nauczeniem się jej. Składa się on z dwudziestu pięciu komór, które tworzą spójną całość. W początkowych pokojach portale są postawione za noc, a jedyne elementy testów to kostki i guziki. Jednakże z czasem zaczynają dochodzić bardziej zaawansowane obiekty, takie jak wieżyczki, funele, mosty i lasery. Odbywa się to stopniowo. Wprowadzenie nowej rzeczy zaczyna się od komory tematycznej, która jest poświęcona tylko i wyłącznie owej nowości. W następnej mapie nową mechanikę łączy się z elementami, które pojawiły się wcześniej. Z czasem nowy obiekt staje się znajomy, więc gracz dochodzi do kolejnej komory tematycznej. I tak aż do finałowej komory, która łączy wszystko w jedną całość. Teraz należy zauważyć, że zielony portal to jedyna rzecz, która odróżnia omawiany mod od podstawki. Czy oznacza to, że cały Portal Reloaded to tak naprawdę jeden wielki odgrzewany kotlet? Nie, bo podróżowanie w czasie zmienia tak wiele, że wszystko trzeba poznawać na nowo. Dowodzi tego fakt, iż nawet nad niektórymi z wcześniejszych zagadek siedziałem kilkanaście minut. Wynikało to z tego, że mój mózg musiał się nauczyć, jak połączyć dany element z podróżą w czasie. Zdarzają się sytuacje, w których trzeba skoordynować to, co robimy w teraźniejszości, z tym, co dzieje się w przyszłości. Wtedy przydaje się podświetlenie pokazujące, gdzie portale i kostki znajdują się w tej linii czasowej, w której nas nie ma. Funkcja ta znacząco zmniejsza ryzyko przypadkowej pomyłki, co pozwala skupić się na myśleniu i jest na plus. A skoro o myśleniu mowa, to trzeba zaznaczyć, że rozwiązywanie większości zagadek dzieli się na kilka etapów. Najpierw zdobywałem kostkę, Potem podnosiłem windę, a następnie kombinowałem, jak zrobić, żeby kostka była tam, gdzie chcę i kiedy chcę. Pokonywanie kolejnych etapów daje małe dawki zadowolenia w trakcie rozwiązywania testów. Dzięki temu cały czas wydaje się, że przełom jest za rogiem, że rozwiążę dany test za pięć minut. No ale nie oszukujmy się, najbardziej satysfakcjonujący był dla mnie moment olśnienia. Ta wspaniała chwila, kiedy nagle odkrywałem co, gdzie, kiedy i jak. W której drzwi do niedawna zamknięte na amen otwierały się na oścież. Niestety zdarza się, że ten moment nie przychodzi. Wówczas myślałem i myślałem, ale mimo to niczego do przodu nie ruszałem. W takich sytuacjach dobrze jest wyłączyć grę i zająć się czymś innym. Poćwiczyć, posprzątać pokój, pozmywać naczynia i tak dalej. Rozgrywka tego moda jest już omówiona, więc pora zadać pytanie. Czy w portalu Reloaded jest jakaś fabuła? Tak, ale ogranicza się ona do tego, co mówi głos nadzorujący testy. Na szczęście jego wypowiedzi mają sens i dobrze łączą się z wydarzeniami z pierwszego portala. Poza tym sporo jest w tym charakterystycznego portalowego humoru, co oczywiście na plus. Zwłaszcza że w ten głos wcielił się sam Harry sto jeden U K, który jak zwykle wykonuje kawał dobrej roboty.
Federal regulations require us to inform you that the testing ahead may result in slight cases of sore throat, or blurry vision, or death.
A co z resztą oprawy audiowizualnej? Muzyka jest fajna i pomaga w koncentracji, ale nie zapada w pamięć tak jak utwory z Portal Story Smell. Natomiast efekty dźwiękowe i grafika są takie same jak w podstawce. Jedyne nowe tekstury to zielony portal i przebarwione działo portalowe. Na szczęście wygląd moda nie jest nudny, bo autor dobrze wykorzystał to, co było w podstawce. Na szczególną pochwałę zasługuje fakt, że komory z przyszłości są zniszczone i zarośnięte, podczas gdy te z teraźniejszości cechuje schludność i porządek. Sprawiło to, że nigdy nie miałem problemu z odróżnieniem jednej linii czasowej od drugiej. Teraz wyjdźmy do menu głównego. Jest ono właściwie takie samo jak w podstawce. Tło pokazuje różne komory testowe, a muzyka dobrze wprowadza w klimat moda. To już czas, aby zapytać, czy opłaca się kupić Portal Reloaded? Oczywiście, że nie. Mówimy przecież o darmowym modzie, którego w każdej chwili możesz pobrać ze Steama. Jedyne wymaganie to posiadanie zainstalowanego podstawowego Portala drugiego. Podsumowując, może i Portal Reloaded wprowadza tylko jedną nową mechanikę, ale za to robi to we wzorowy sposób. Konstrukcja moda pozwala na w miarę łatwe ogarnianie podróży w czasie, rozwiązywanie zagadek wciąga i sprawia przyjemność, a prosta, ale zabawna fabuła stanowi wisienkę na tym pysznym torcie.